Czy wiedzieliście, że każdy z Was może ułożyć kostkę Rubika, nawet jeżeli nie potraficie tego robić? Dokładnie tak. A to wszystko dzięki takiej inteligentnej kostce, która łączy się z Waszym smartfonem i pozwala ułożyć się każdej osobie, która tylko posiada sprawną parę rąk. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam właśnie ten gadżet, ale także inne ciekawe gadżety, zaskakujące, również takie dla fanów retro, bo będziemy mieli, słuchajcie, retro konsole. Jak to wszystko działa? Oglądajcie dzisiejszy odcinek, aby się przekonać. Zaczynamy od kostki Rubika firmy GiiKER Super Cube. Tak to się nazywa. I słuchajcie, rozpakowujemy. Co wam to przypomina? Bo mi to przypomina ludka, który sobie siedzi i słucha muzyki w słuchawkach. Dajcie znać w komentarzu, co wam to przypomina. Pudełko nam już nie będzie potrzebne. Przechodzimy zatem do kostki. Czym ona się wyróżnia? No słuchajcie, przede wszystkim tym, że ma wbudowaną baterię w środku. Za pomocą tego ją się ładuje, bo tutaj jest wbudowane gniazdo mikro U S B do ładowania. No i sama kostka Rubika, dobrej jakości kostka, co prawda nie znam się jakoś super na układaniu, ale jest porządna, już trochę z niej pokorzystałem. No i czym ona się wyróżnia? Tym, że ma moduł Bluetooth w sobie i możemy taką kostkę połączyć ze smartfonem. A po co ten moduł Bluetooth? Ano po to, żeby taką kostkę każdy z Was mógł zwyczajnie ułożyć, no bo przecież przeciętna osoba raczej kostki Rubika nie potrafi układać, a przynajmniej nie od początku do końca i nie w każdej sytuacji, znaczy nie z każdego poziomu ułożenia czy rozłożenia kostki do pełnego ułożenia. W związku z tym ta aplikacja pozwoli Wam po prostu ułożyć kostkę, jeżeli chcecie się popisać, albo nauczyć się, jak to robić bez użycia aplikacji. Aplikacja do obsługi kostki jest dostępna zarówno na iOS-a, jak i na Androida i pozwala, tak jak już mówiłem, na po prostu ułożenie kostki. Są także różnego rodzaju samouczki, które uczą od konkretnego poziomu kostki, czyli jeżeli umiemy na przykład układać biały krzyż, to zaczynamy od tego poziomu, jeżeli kompletnie nic nie umiemy, to zaczynamy od pierwszego poziomu, więc dla osób o każdym stopniu zaawansowania i wtajemniczenia ta aplikacja się nada. No i co więcej, możemy sobie mierzyć na przykład także czas, w jakim układamy kostkę. I są także gry, gry zręcznościowe, które mają też w nas w jakiś sposób uczyć układania tej kostki, ale właśnie nie w taki sposób tradycyjny, że o, tutaj mamy krzyż, tutaj mamy takie kolory, tylko właśnie w sposób takiej mini gry na naszym smartfonie. No i co chyba najważniejsze, jeżeli już opanujemy sztukę układania kostki Rubika, bo w układaniu kostki Rubika chodzi o to, żeby zrobić to jak najszybciej albo w jak najmniejszej ilości ruchów, to możemy się potem mierzyć z innymi użytkownikami, którzy taką smart kostkę mają, czy Super Cube'a mają i mają również aplikację. Jedno naładowanie kostki wystarczy na kilkanaście godzin zabawy czy nauki, ale oczywiście kostkę możecie układać nawet jeżeli nie jest połączona ze smartfonem i jest wyładowana, no bo nadal to zwykła kostka Rubika. Jest pomieszana kostka Rubika, no i po prostu no ja nie jestem w stanie tego ułożyć, ale jest tutaj taka funkcja jak, uwaga, solver, czyli rozwiązywacz. Klikamy sobie na tego solvera, musimy tylko ułożyć odpowiednio kostkę i uwaga, trzydzieści jeden ruchów do ułożenia. Lecimy! Czas start!
To, to jest po prostu niemożliwe, jak y, niezauważalnie to się dzieje, że ta kostka się po prostu układa w waszych rękach i jest ułożona. Także brawo, aplikacja mówi, że o, ułożyliśmy kostkę, no i super. Ja uważam, że fajna sprawa, może się w końcu uda mi nauczyć czegoś więcej niż układania białego krzyża czy białej ściany całej. Dajcie znać, czy fajne w komentarzu pod filmem. Mówiłem, że będzie coś dla fanów gadżetów retro i konkretnie mam tutaj na myśli retro gaming. Ja jeszcze również miałem okazję spędzać trochę czasu w salonach gier i grać na automatach. I właśnie ten kontroler, czyli Capcom Home Arcade, ma przynieść do domu wrażenia i wspomnienia z tych salonów gier i grania w te cudowne retro gry, które miały piękną pikselową grafikę. Zanim były smartfony, zanim były tablety, zanim były konsole do gier, zanim były komputery, pierwsze komputery były właśnie automaty i grało się na takich automatach, gdzie były przyciski, gdzie były analogi, no i właśnie to jest kontroler klasy automatowej, który pozwoli przenieść te retro wrażenia do domu. W tym kontrolerze mamy wbudowane szesnaście gier, w tym takie klasyki jak Street Fighter dwa, gdzie możecie sobie naparzać właśnie w Street Fightera ze swoimi znajomymi, ale także inne produkcje jak Alien versus Predator czy Capcom Sport Club. Także te wszystkie rzeczy na tej konsoli znajdziecie, ale jak to w zasadzie działa? No bo wiadomo, że sterujemy za pomocą analogów, za pomocą przycisków, możemy grać w różne gry, ale jak to działa? W środku wbudowany jest oczywiście komputer z emulatorem właśnie takiego automatu, gdzie mamy wgrane te szesnaście gier. Podpinamy go za pomocą przewodu H D M I do telewizora i on się otwiera nam w takiej normalnej jakości, dzisiejszej jakości, można powiedzieć, także do normalnego, tradycyjnego telewizora tego raczej nie podpinacie, tylko do nowoczesnego, płaskiego telewizora L E D albo O L E D. No i oczywiście to wszystko trzeba zasilić, zasilić za pomocą przewodu U S B, no i w zasadzie mikro U S B, tutaj wtyczka, no i podpinamy to do prądu i działa. Całość okraszona jest logiem Capcom, czyli producenta właśnie tych kultowych gier, jak na przykład Street Fighter dwa. No i jest dosyć, nie jest jakaś super ciężka, ale jest stabilna, kiedy się położy na stole. W zasadzie można to położyć w różnych miejscach, czy to na jakimś stoliczku kawowym, na stole, na kanapie, w zasadzie nawet na kolanach można usiąść razem z, ze znajomym jednym, no i sobie po prostu pograć w różne gry, retro gry. Zarówno przyciski, jak i analogi są wiernie oddane. Te dźwięki są nawet podobne, tak jak kiedyś właśnie w salonach gier, czy cały czas jeszcze gdzieś niegdzie można te salony gier e, znaleźć. No i przede wszystkim ten analog i ten dźwięk tego przeskakiwania tam w środku, no brzmi naprawdę autentycznie. Super sprawa, więc jeżeli chcecie się cofnąć w czasie, to to jest idealny gadżet.
Pokazałem wam już kostkę Rubika, która łączy się ze smartfonem, ale czy z telefonem można połączyć grę planszową? Jak się okazuje, tak. Oto Smart cztery, czyli nowoczesna wersja gry cztery w rzędzie, czyli można powiedzieć takiego rozszerzonego kółko i krzyżyk, i to w trzech wymiarach. O. Co znajduje się w środku? Oczywiście instrukcja, szybkie wprowadzenie, jak się w to gra, no i oczywiście plansza z wbudowaną baterią, która za pomocą Bluetootha łączy się ze smartfonem. Przyciskamy przycisk, ten środkowy, i włącza nam się gra. Pozwala na różne tryby rozgrywki i wcale nie musicie jej łączyć ze smartfonem. Możemy zagrać w dwie osoby właśnie w grę cztery w rzędzie, czy Smart cztery, ale możemy zagrać również z komputerem, czyli po prostu układać sobie te klocki, zarówno swoje, jak i klocki komputera, więc jest to tak naprawdę gra również dla jednej osoby. I jest też gra Lights Out, czyli polegająca na tym, że wygaszamy światełka, które ze sobą sąsiadują. No dobra, a jeżeli nie wiecie, to jaka w ogóle jest idea gry właśnie w cztery w rzędzie? Chodzi o to, żeby połączyć ze sobą cztery klocki o tym samym kolorze. Jest oczywiście dwóch graczy, albo dwóch graczy realnych, albo wy gracie z komputerem, albo za pomocą aplikacji w smartfonie możecie zagrać z innymi graczami, którzy taką planszę u siebie w domu posiadają i połączą się również z telefonem. Jeden z graczy wybiera czarne klocki, a drugi z graczy wybiera klocki białe. No i w grze chodzi o to, żeby połączyć cztery klocki w rzędzie. Na przykład w taki sposób, ale można też połączyć je w taki sposób, ale możecie je również połączyć w taki sposób, bo właśnie chodzi o to w tej grze, że jest ona w trzech wymiarach, a nie w dwóch wymiarach, jak ta oryginalna analogowa wersja. A żeby było zabawniej, to możecie jeszcze połączyć te cztery klocki w rzędzie właśnie w takiej formie. Tak jak już mówiłem, można grać oczywiście wykorzystując samą planszę. Jest to fajna, bardzo ciekawa gra logiczna, która po prostu rozwija nasz mózg, krótko mówiąc. Ale jeżeli połączymy ją ze smartfonem, to uruchamiamy tutaj jeszcze dodatkowe funkcjonalności, bo mamy podgląd na żywo e, tych klocków, które powinny po prostu na tej planszy się znaleźć, więc też w żadnym stopniu się nie pogubimy grając w tę grę. I tak jak mówiłem, możemy grać zarówno w dwie osoby tutaj na żywo, z kimś w cztery oczy, możemy zagrać sami z komputerem w, na różnych poziomach trudności, ale możecie zagrać również z innymi graczami z całego świata. Całość zasilana jest poprzez złącze U S B C, które tutaj jest wbudowane, to jest naprawdę na plus. No i w środku jest także wbudowana bateria, którą ładujemy za pomocą tego portu i ona wystarcza w zależności od trybu gry na kilka do kilkunastu godzin zabawy.
I przyszedł czas na gwiazdę odcinka. Jeżeli wiecie, co to jest, to albo jesteście starzy, albo interesujecie się technologią. Oto replika Commodore sześćdziesiąt cztery, czyli jednego z prekursorów dzisiejszej technologii w ogóle i dzisiejszych komputerów. Jeden z pierwszych komputerów, jaki po prostu był komercyjnie dostępny. Znaczy, nie jest to ten komputer, jest to jego replika. Całość od palety kolorystycznej, wielkości urządzenia, no może oprócz wagi, no i oczywiście po samą klawiaturę przypomina właśnie oryginał. Jest to replika jeden do jeden, oczywiście z tym małym wyjątkiem, że zastosowano tutaj nowoczesne złącza, których w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku, z którego ten sprzęt pochodzi, tych złącz jeszcze nie było. Mamy H D M I, mamy U S B i mamy oczywiście gniazdo zasilania. Więc tak to wygląda. No i faktycznie wiernie odwzorowuje oryginał z ubiegłego wieku i pozwala nam dosłownie przenieść się w czasie. W środku umieszczono urządzenie, które emuluje nam właśnie oryginalne Commodore sześćdziesiąt cztery i to nie tylko ponad sześćdziesiąt kultowych gier, które tutaj w pamięci tego urządzenia zostało zapisanych, ale również całe środowisko Basic, które pozwala nam na dosłownie programowanie. Programowanie właśnie w tym języku, które w tamtym czasie było popularne. I można napisać swój własny, prosty program, wykorzystując właśnie składnię języka Basic. Ale oczywiście najważniejsze są wrażenia z rozgrywki i mamy tutaj różne gry. Część z nich nie jest oczywiście jeden do jeden oryginałem z tego, co znaliśmy wcześniej, tylko po prostu też taką swego rodzaju kopią czy repliką gier, które mogły być dostępne na Commodore sześćdziesiąt cztery. No i możemy grać w nie zarówno z poziomu klawiatury i wybierać te gry i generalnie kontrolować nasze środowisko Commodore za pomocą klawiatury, ale również w zestawie mamy joystick. Joystick, który jest naprawdę przesłodki i faktycznie wygląda jak ten oryginalny. W czarno-czerwonych barwach mamy oczywiście analogową gałkę, mamy przyciski, no i możemy także oczywiście taki drugi joystick dodatkowy sobie dokupić, żeby grać po prostu w dwie osoby. W ustawieniach tego urządzenia macie także możliwość wyboru trybu wyświetlania obrazu, no bo kiedyś nie było telewizorów w formacie panoramicznym szesnaście na dziewięć, tylko był format cztery na trzy i to on się w ogóle różni w zależności od tego, czy byliśmy w Europie, czy też w Ameryce Północnej, więc te wszystkie różne formaty wyświetlania obrazu, a także z takim efektem monitora czy telewizora kineskopowego, również możemy sobie to wszystko w ustawieniach załączyć. Przyznajcie się, kto z Was miał albo ma cały czas oryginalny Commodore sześćdziesiąt cztery? Napiszcie w komentarzu pod tym filmem, no i oczywiście dajcie znać, czy właśnie takie urządzenie może Was wprowadzić w stan nostalgii i nieco przypomnieć te czasy, kiedy komputery wyglądały tak, a nie tak jak ten na moim nadgarstku. Wszystkie gadżety, które Wam dzisiaj pokazałem, możecie kupić w sklepie R T V Euro A G D. Linki znajdziecie w opisie pod tym filmem.
I jak? Który gadżet Wam się najbardziej spodobał? Czy była to inteligentna kostka Rubika, dzięki której każdy może nią ułożyć, nawet ktoś, kto tego zupełnie nie potrafi? Czy chociażby planszowa gra, która może połączyć się z Waszym smartfonem? Albo dwa retro gadżety przypominające czasy ubiegłego wieku, czyli pierwszy komputer, jeden z pierwszych komputerów Commodore sześćdziesiąt cztery, a w zasadzie jego replika, czy chociażby kontroler klasy automatowej. Który gadżet Wam się najbardziej spodobał? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Ja muszę przyznać, że chyba wybiorę mimo wszystko Super Cube'a, bo w końcu może uda mi się nauczyć układać kostkę Rubika. Na razie umiem to robić, kiedy aplikacja pokazuje mi każdy krok po kolei, ale być może przejdę poziom wyżej. Linki oczywiście do tych gadżetów znajdziecie w opisie pod tym filmem, a dla Was zadanie, a w zasadzie pytanie, jakie inne kolejne gadżety moglibyśmy pokazać w następnych materiałach, bo myślę, że jest jeszcze tego sporo i chociażby gadżety z takiej kategorii, ale może z nieco innej kategorii. Czekam na Wasze pomysły. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go wśród swoich znajomych, no i oczywiście subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pa pa!